Powodem, dla którego rośliny brązowieją i obumierają, jest zgnilizna korzeni. A zgnilizna korzeni jest spowodowana przez grzyby i bakterie w glebie. Jeśli rośliny są podlewane i jest dużo stojącej wody w glebie, uniemożliwia to roślinom pobieranie tlenu przez korzenie, co powoduje, że rośliny się duszą. Więc co jest na ratunek? Nadtlenek wodoru. Woda utleniona. Nie tylko zabija bakterie i grzyby w glebie, ale także przywraca równowagę tlenową w glebie. Woda utleniona pomoże w walce z chorobami grzybowymi, wirusami i pleśnią na warzywach. Jeśli zauważysz brązowe plamy, naloty pleśni, usychanie, obumieranie, pomimo podlewania, użyj wody utlenionej rozcieńczonej z wodą. Zarodniki chorobotwórcze mogą znajdować się zarówno na roślinie, jak i w glebie. Wodą utlenioną można też odkazić glebę, usuwając z niej patogeny. Nadtlenek wodoru, dobrze znany jako składnik produktów dezynfekujących, jest obecnie również dopuszczony do zwalczania szkodników mikrobiologicznych na uprawach ekologicznych. Ten aktywny składnik zapobiega i zwalcza bakterie i grzyby, które powodują poważne choroby roślin.